Z Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy Jezus przyszedł do domu pewnego przywódcy faryzeuszów, aby w szabat spożyć posiłek, oni go śledzili. Opowiedział wówczas zaproszonym przypowieść. W dzisiejszej Ewangelii najbardziej porusza mnie wewnętrznie myśl, że Jezus jest niesamowicie delikatny także w napominaniu. Jego adwersarze robią coś bardzo niegodziwego. Nawet gdy idzie na ucztę, śledzą go. Już śledzenie człowieka jest jakimś złamaniem jego praw. Ale śledzenie go, gdy jest zaproszony, gdy udaje się przyjaciela, gdy chce się z nim spożywać pokarm, ten sam chleb, to jest ogromna dwulicowość. Faryzeizm właśnie. Tymczasem Jezus, który mógłby w tej sytuacji ich zgromić, oskarżyć, wyśmiać, mógłby powiedzieć im słowa naprawdę przykre, opowiada im z wielką delikatnością przypowieść. Kto mądry, zrozumie. Tylko tyle. Delikatność, która jest formą, kształtem miłości. Dziękuję Wam za to, że wspólnie to odkrywamy. Do zobaczenia jutro.